Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywniku Spiskownika. Minął tydzień od naszego ostatniego spotkania. Niestety obowiązki zawodowe nie pozwoliły mi nawet na przygotowanie skryptu czy podsumowania, które mogliby odczytać moi koledzy, którzy zostali na miejscu. Niemniej nie działo się nic niezwykłego. Mamy nadal kontynuację tych wszystkich trendów, o których mówimy już od dawna. Dlatego mam nadzieję, że nie wierzyliście w żadne pivoty, w żadne luzowanie polityki pieniężnej przez Fed i nie daliście się wciągnąć w żaden bear market rally, który mógłby was drogo kosztować. No chyba że waliliście pozycje spekulacyjne i po tych krótkich, szybkich, kilkuprocentowych wzrostach zamknęliście je z sowitym zyskiem. Ale tak jak mówię, my tutaj głównie chcemy rozmawiać o inwestowaniu, a nie o tym, jak w ciągu dnia tam poskalpować sobie jakieś profity. Myślimy raczej o tym, w co wrzucić pieniądze, żeby móc o nich zapomnieć na najbliższą dekadę czy dwie. Choć w tej chwili będzie o to trudno. Dlatego dzisiaj może takie slajdy bardziej pod kątem długoterminowych jakichś rzeczy, a nie tego, co się wydarzyło z punktu widzenia na przykład giełdy w ciągu ostatnich kilku dni. Zaczynamy od Apple, bo jest na literkę A. Zobaczcie, na jakiej gotówce oni siedzą. Zobaczcie, na jakiej siedzieli i zobaczcie, jaki jest trend. Zobaczcie, ile robią buybacków i zobaczcie, jaka ich czeka przyszłość w związku z tym. Zobaczcie też, jak realnie spada wartość tego, co trzymają u siebie na kontach. A zatem z firmy opływającej w przeogromną ilość gotówki stali się już firmą zachowującą po prostu płynność na dobrym poziomie. Tym bardziej, że podejrzewam, nie spoglądałem w ich bilanse, podejrzewam duże straty na pozycjach typu, jeśli sobie coś przechowywali w papierach skarbowych czy bonach, no to tam wszędzie są jeszcze pod wodą na dodatek. Także ostatnie wyniki Apple, po których on wystrzelił w górę chyba 8% jednego dnia, no gratuluję, kto trafił, kupił i sprzedał 8% drożej, ale no ja nie wróżę dobrze w tej chwili tej firmie. Kolejny temat, Brazylia, którą wielokrotnie zdarzało mi się chwalić na kanale, ze względu na to, że dosyć dobrze radzą sobie w walce z inflacją, że są dosyć silną gospodarką, chyba w tej chwili według mnie mają najlepsze perspektywy rozwoju, jeśli chodzi o kraje BRICS. No a tymczasem, no właśnie, po ostatnich wyborach prezydenckich tam nie jest wesoło. Zawsze się zastanawiam, kurczę, kto w tym wszystkim może maczać palce, kto tych ludzi tak polaryzuje. I tak z jednej z lepiej radzących sobie gospodarek BRICS stoją na krawędzi, no niemalże jakiejś wojny domowej, gdyż domagają się tam tego, aby użyć sił zbrojnych do tego, aby coś tam odwrócić wyniki wyborów. Podejrzewają też jakieś szachrajstwa w tych ostatnich wyborach prezydenckich. No i była planowana duża demonstracja na 2 listopada w okolicy koszar wojskowych. Ale co się zaczęło dziać już niedługo później? Magazyny żywności w Rio de Janeiro były podpalane, wybuchały zamieszki i sprowadzało się to wszystko do rozkradania żywności. Siły bezpieczeństwa strzelały w powietrze, no ale przyznajcie sami, to nie wygląda dobrze. I za chwilę z tej gospodarki i jej dobrych perspektyw może się niewiele zostać. Także jeśli ktoś tam jakieś ETF-y z ekspozycją na Brazylię trzymał coś, to trzeba trzymać rękę na pulsie. A tymczasem ciekawostka z Chin. A jeśli twój kod QR jest żółty, a chcesz wejść do metra, rozlega się alarm. I tym samym, jeśli twój kod QR w telefonie nie jest zielony, jesteś odcięty od wszystkich właściwie publicznych rzeczy, typu transport, jedzenie, czy nawet się nie możesz dostać do domu albo z niego wyjść. Także pokazuję to nie jako ciekawostkę, tylko jako przestrogę, gdyż tak jak śmialiśmy się z tego, że ci Chińczycy tam pakują tych chorych ludzi do tych aut i wywożą ich w nieznanym kierunku, to przecież później mieliśmy obozy koncentracyjne w Australii i sami również mieliśmy tak restrykcyjne polityki, że nie tylko Xi Jinping, ale i Mao Tse-tung nie pogardziliby takim systemem kontroli i restrykcji. Kolejne głosy też coraz odważniej mówią, że hiperinflacja, do której mogą prowadzić te wszystkie ruchy na walutach, które się dzieją i te wszystkie dodruki pieniądza, dzięki Bogu jeszcze Fed odrobinę teraz się wstrzymuje, ale no to szybko doprowadzi do hiperinflacji, a następnie do totalnego załamania całego systemu społecznego na świecie. Z prostej przyczyny wszystkie oszczędności przestaną mieć wartość, wszystkie fundusze emerytalne przestaną mieć wartość, także ludzie zostaną z tym, co mają założone na siebie i co mają u siebie akurat w spiżarce. Także już nie tylko nasz skromny kanał mówi o tego typu rzeczach, ale no to po pierwsze widzimy, co się dzieje na ulicach oraz już poważni menadżerowie przed tym ostrzegają. Ciekawostka, największy w Europie producent miedzi doświadczył cyberataku. I to podczas gdy ponad połowa miedzi zgromadzona w London Metal Exchange została zamówiona z dostawą w ostatnich 3 tygodniach. Cóż za zbieg okoliczności, ktoś zauważa. No może i tak, to już nie nam oceniać, natomiast lubimy obserwować tego typu zbiegi okoliczności, gdyż jedną z naszych maksym jest, że zbiegi okoliczności trzeba umieć sobie zorganizować. A tutaj joke tygodnia, chyba wszyscy się nad tym zatrzymali. A Madame Christine Lagarde powiedziała, że inflacja wyskoczyła znikąd. Nie no, oczywiście, to po 3 klasach podstawówki, jak ktoś umie już dodawać, to wie, skąd się wzięła inflacja, a ta pani nadal nie wie. Także jeśli chcecie się kształcić dzisiaj w ekonomii, to sobie darujcie, chyba że chcecie się stać kolejnym pożytecznym idiotą w systemie. A teraz coś ze Stanów, czyli ile budżetów domowych ma problemy ze swoimi zwykłymi wydatkami. I mamy porównanie września i października. Zobaczcie, jak cyfry się zmieniają. I na to właśnie idą te wszystkie wypłaty z kart kredytowych, które wkrótce się będą musiały zatrzymać, gdyż ludzie stracą wszelką zdolność kredytową, a nie będzie już ich stać nawet na spłatę odsetek, które być może zaciągali, wierząc, że to jest temporary, że celem jest 2% i jak patrzyli na krzywą, jaką rysują im ci wszyscy ekonomiści, no to tak, w przyszłym roku, na koniec roku będzie 2%, no to możemy sobie zaciągnąć teraz, to się jakoś tam zroluje, później oprocentowanie zacznie spadać, więc zaczniemy spłacać kapitał, będzie bajkowo. Nie będzie. I to właśnie teraz się dzieje. Jak Stany długie i szerokie, coraz więcej gospodarstw domowych ma problemy z uregulowaniem swoich normalnych wydatków. To znowuż news wczoraj, bo wczoraj patrzę i DXY poszło tam 1,4% w górę. Mówię, wow, jak to się stało? No to lecę szukać. Jen? Niespecjalnie, no tam Bank Japonii broni, nie pozwoli już na ten wzrost, który miał miejsce. Zresztą o tym chwilę będzie później jeszcze. Euro też niespecjalnie, no to co mówię, może funt. Patrzę na funta. W ciągu jednego dnia stracił ponad 2% do dolara. Jak myślicie, co się dzieje z gospodarką Wielkiej Brytanii i jakie są szanse na rozwikłanie tych problemów, z którymi nie dała sobie jeszcze niedawno premier rady, a teraz to Rishi Sunak ma dać radę, który był notabene ministrem finansów już w tamtym rządzie. Komedia po prostu. Także Wielka Brytania dalej tonie już właściwie bez żadnych ograniczeń. A tymczasem centralne banki zakupiły 400 ton złota w trzecim kwartale 2020 roku, warte ponad 20 miliardów dolarów. A w tym samym czasie przez 7 ostatnich miesięcy mamy miesiąc do miesiąca zawsze na czerwono. Zawsze. Pierwszy raz w historii. Czyli wszyscy kupują na potęgę, a cena złota leci w dół. Pomyślcie, czy to jest, czy to nie jest ukartowana robota. Jedziemy następny slajd. Ktoś zauważa, że tak długie spadki miały miejsce tylko w jednym roku, w 1968. W tym samym roku załamał się London Gold Pool. Dzisiaj mamy LBMA. I jak daleko jesteśmy od upadku LBMA i Comexu? Spróbujmy pomyśleć, podczas gdy, no właśnie, zobaczcie, jak wygląda to, ile złota kupiły banki w trzecim kwartale tego roku. Porównajcie sobie z wynikami trzecich kwartałów przez ostatnie naście lat. I zobaczcie w ogóle, co się będzie działo w czwartym kwartale i jaki to będzie wynik roczny. Ale nikt nie mówi, żeby kupować złoto, bo im ciszej jest, tym lepiej. Moim zdaniem tak, doprowadzą do upadku LBMA, oni pokażą słonia, tam są zapisy, że wtedy rozliczą to gotówkowo, tylko co ci po gotówce, jak nie dostaniesz metalu, który później będzie rósł w górę to the moon. Tak przypuszczamy. Jest na to duża szansa. No chyba że wcześniej będą jakieś kolejne ruchy typu konfiskata, <laughs> ale to trzeba też próbować się przed tym bronić. A tymczasem, co tam się dzieje w tej Japonii? CPI najgorszy od 1989 roku. Bank of Japan wali jeszcze więcej QE, żeby w ogóle ratować rynek rządowych obligacji. Właściwie jest jedynym kupującym, trzyma tam na poziomie 0,25. Jak długo można to jeszcze wytrzymać? Ostatnia interwencja kosztowała Bank of Japan 50 miliardów dolarów, czyli jeszcze jest paliwo. Jak paliwo się skończy, samolot zrobi boom. A tymczasem premier ogłasza, że będzie stimulus kolejny na wartość około 200 miliardów dolarów, aby walczyć oczywiście z inflacją. Także kiedyś w cyrku występowały zwierzęta. Dzisiaj wpuściłbym do niego ekonomistów. Myślę, że mielibyśmy ubaw po same pachy. A w kategorii tego, co ta rzecz i postępowanie z nią zmieniło w umieralności ludzi, a szczególnie w przymusie różnych tam lockdownów, szczepień i tak dalej, no jak to ja zwykłem tu powtarzać, liczby nie kłamią. Zobaczcie, pamiętacie, czym się różniła Szwecja od tych wszystkich zamordystycznych, pięknych krajów jak Nowa Zelandia i Australia. I zobaczcie, jaka jest nadmierna śmiertelność w porównaniu do tych lat, które były, będą, czy tam tego, co dzieje się obecnie. Liczby nie kłamią. Przyjrzyjcie się, 2022 rok i średnia. Gdzie znajduje się Nowa Zelandia, Australia, a gdzie znajduje się Szwecja. A teraz słyszałem, że Pfizer chce zrobić jedną szczepionkę na grypę i to coś w jednym. Szczęścia życzę. Tu dotarłem do ciekawego newsa. Pojawiły się nowe tweety, nowa wymiana tego, co robili tam oficjele w Twitterze, o czym mówili i robili dokładnie to, o co oskarżał ich Musk, ale te akurat rzeczy nie były dowodem w sądzie, bo jakoś je ukryto. Teraz one wypłynęły i tu jest pytanie, czy cały ten deal związany z Twitterem może być jeszcze odwrócony w związku z powyższym? Bardzo ciekawe pytanie. Nie nam na nie odpowiadać, ale to jest w kwestii tego, że trzeba się generalnie trzymać od Twittera raczej z daleka, być może wystrzeli w górę, ale być może pomysł wprowadzenia 8-dolarowej miesięcznej opłaty za korzystanie z Twittera nie spodoba się większości użytkowników. Być może wykosi on boty, ale no myślę, że zdrową część normalnej populacji również przerzuci na inne platformy. A zatem wartość reklamowa Twittera znacząco spadnie. A ten slajd pokazuje nam roczne zwroty z dziesięciolatek w Stanach Zjednoczonych. Takiego roku nie było od wojny domowej.
Żeby nie było, takie straty ponoszą również banki centralne, w tym Fed, który trzyma dużą ilość tych obligacji. Zatem ich wartość obecnie jest dramatycznie mała w porównaniu z tym, co było jeszcze niedawno, czyli bank ma gigantyczne straty. A to co z tą malejącą inflacją w Europie? Przecież obserwujemy te dobre dane z różnych tam Francji, chociaż tam już się skończyło, nadal z Hiszpanii. No więc w całej strefie euro Core CPI rok do roku 5, CPI rok do roku 10,7. Boom! Podczas gdy GDP zamiast 1% 0,2 rok do roku. Kwartał do kwartała, przepraszam. Ale to już jest na granicy recesji, tak? Co mówiliśmy już dawno? Wszystko to już jest stagflacja, czyli inflacja będzie szła w górę, a wzrost się zatrzyma. Dobrze, jeśli nie zejdzie to w depresję czy w jakąś recesję. Ale niestety działania polityków do tego zmierzają, bo banki centralne będą musiały podnosić stopy, jednocześnie będzie wywalane jeszcze więcej pieniądza na rynek, pewnie nie będą nigdy nadążać za inflacją ze stopami, no i tak dalej. Nie, to doskonale wiecie, co się wydarzy. Dobrych wyjść już nie ma. No i tak, aukcja dziesięciolatek w Japonii, wynik ten sam, 0,248. Musi być tyle, bo jedynym kupującym oferentem jest Bank Centralny Japonii. A garść innych wskaźników, które po raz kolejny nie napawają optymizmem. Manufacturing PMI w Wielkiej Brytanii w dół. No mniej niż się spodziewali analitycy, ale i tak w dół. W Kanadzie w dół. W Stanach Zjednoczonych odrobinę w górę. Gratulujemy. ISM Manufacturing Employment lekko w górę. Mniej niż się spodziewano, ale jednak troszkę w górę. No ale najważniejszy Manufacturing PMI w październiku leci w dół. No i tu była zła informacja dla uczestników szulerni zwanej giełdą. JOLTS zaliczyły spektakularny wzrost i w miejsce spadku do 10 milionów zaliczyły wzrost do 10 milionów 700 otwartych miejsc pracy w Stanach. Fed dostał paliwko do tego, aby podnosić bezkarnie stopy w górę. No nie ma na razie powodu, aby zacieśniać politykę mniej niż do tej pory. Jak widać, rynkowi pracy to wszystko jeszcze nie szkodzi. Odnotowujemy też lekki spadek oprocentowania 30-letnich kredytów hipotecznych o stałej stopie, ale to jest kosmetyczna zmiana. No niestety dalszy spadek podań o te kredyty. No i tu kolejny właśnie gwóźdź do trumny jeszcze tych wyznawców pivota, którzy się ostali. ADP Non-Farm Employment Change zamiast 195 mamy 239 tysięcy nowo zatrudnionych, także rynek pracy kwitnący. Powell nie, absolutnie wytrącono mu wszelkie argumenty, które mówiłyby o tym, że powinien już Przemyśleć choćby, przemyśleć, czyli thinking of thinking of thinking about thinking of quantitative easing. Więc na razie nic z tego. No i crude oil inventories lecą na twarz. Do tego SPR lecą na twarz. Zobaczcie, co się dzisiaj dzieje na ropie. Już niedługo znowu dojdziemy do 100. Po midtermsach inflacja, jeśli chodzi o ceny energii, ceny benzyny w Stanach, wystrzeli w jakiś absolutny kosmos. Powell, jeśli by teraz nie podniósł stóp, obudziłby się znowuż z ręką w głębokim nocniku. Powiem tak, w grudniu niektórzy się spodziewają, że być może będzie 50 punktów. No może w grudniu, ok, będzie jeszcze 75, ale w styczniu i dalej? Ja nie wiem, czy to, co się zacznie wykluwać, nie spowoduje, że Fed będzie musiał podnosić o 1%, jeśli chce myśleć w ogóle o dogonieniu inflacji. Na jakimkolwiek wskaźniku, którym by się nie posługiwał. A jeśli tego nie zrobi, to nigdy jej nie zdławi. Tym bardziej, że płace również rosną dosyć mocno. Jest tyle otwartych miejsc, trzeba tym ludziom coś proponować, żeby przyszli pracować w ogóle, żeby im się chciało ruszyć z domu. Być może realne płace nie nadążają u tych, którzy już pracują, chociaż pewnie już to już też się powoli zmienia, ale tym nowo zatrudnianym trzeba zaoferować naprawdę już wyższe stawki niż tym, którzy jeszcze tam są na starych warunkach. Także mieliśmy decyzję Fedu o podniesieniu stóp do 4% z 3,25. Dla nas nie jest to żadnym zaskoczeniem. Cykl podwyżek w naszej opinii będzie kontynuowany, gdyż wszystkie wskaźniki mówią, że nie może być inaczej. Tym bardziej, że na święta znowuż być może ruszy sprzedaż detaliczna. Rok do roku pewnie spadnie, ale no znowuż wyzwoli jeszcze dodatkowy impuls inflacyjny. Także tak to wygląda. Trzeba teraz, będę to powtarzał do znudzenia, trzymać rękę na pulsie, bo amunicji w bankach centralnych jeszcze trochę jest. Te rezerwy i tych dziesięciolatek zarówno Chiny, jak i Japonia mają jeszcze sporo. Wielka Brytania widać tutaj najmocniej. Już jej zaczyna doskwierać walka z rozpędzoną inflacją i słabnącą gospodarką. Ale to nie znaczy, że tam jest jakoś szczególnie gorzej, tylko że no właśnie w samolocie szybciej się kończy paliwo, więc oni muszą, być może będą pierwsi doświadczeni jakimś złym czymś, co się wydarzy. Trudno powiedzieć, co to będzie, ale na pewno będzie to rzutowało później na wszystkie gospodarki. Nie wiem, czy impuls nie wyjdzie z LBMA, tak? Któregoś dnia pokażą słonia, że tam nie ma już, nie wiem, miedzi czy srebra albo złota w skarbcu, bo nagle wszyscy chcą je otrzymać w formie fizycznej, a papieru jest ze 100 razy tyle, co fizyka, więc to wszystko pojedzie. A w związku z czym wraz z tym ubytkiem, z tą upadłością i z tymi różnymi znikniętymi sumami na kontach, no zaczną się dziać rzeczy naprawdę złe. Zapewne jednak będzie dalej kicking the can down the road, czyli kolejny dodruk i dodruk i dodruk i idziemy w kierunku inflacji, ale musimy grać w tego whack-a-mole i walić te kolejne dziury, gdzie jeszcze się da, licząc, że jakoś to będzie, tylko że nie będzie. To tylko jest odwlekanie nieuniknionego bólu w czasie. Także dzisiaj jeszcze się popatrzymy, w poniedziałek słyszymy się znowu. Spokojnego weekendu. Cześć.